Jakie poranki. Matematyka, dzieciaki. A? Jeszcze śpisz? No mamo, daj jeszcze trochę. Chce mi się już spać. Nie. Spóźnisz się do szkoły. No mamo, no jeszcze nie śpi. Będziesz grał na komputerze. Dzień dobry, dzieci. Oj, to jest to tylko jeden. Nie ma szans. Przyjdzie taka pani do ciebie, będzie taka fajna i będzie tak przynosić matyki. Nie wiem. Muszę się najpierw obudzić. On na pewno jest czubem. To co? To ja nie wiem. Matematyka... Nie. Dzieci, proszę, zamykam oczy. Proszę iść do szkoły. Natychmiast. Tato. No dobra, papa. No, muszę iść do szkoły. Muszę się wyspać. Muszę szafę. No, muszę do mamy. A już idę do szkoły. Muszę iść do szkoły. Jest tylko, że muszę iść do szkoły. Wychodzę stąd. Muszę iść do szkoły.
Class 1.
O, no, dzień dobry. Sama będzie się. Dzień dobry.
Hubert just me and me.
Będziesz się sama nauczyła naprawdę. Oj, nie może być tak możliwe. Wychodzę z tej szkoły już. Rodzice mnie zawołają. I już. Tata jest bardzo wszystko mnie słucha. O, bardzo nie tak szybko. Jeszcze zawołę rodziców. Muszę się na siebie. Na pewno już nie idę. No na pewno. Muszę wejść do swojego. No ja muszę wszędzie. O, Oj. Mamo, tato, a co wy tu robicie? Najpierw zapomnieliśmy fajną panią. I dlatego, że tak zrobiliśmy dla ciebie, że już zrobiliśmy już dla ciebie. Ha, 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 ha. No, o Jezus. No dzisiaj smutny dzień. O, idziemy z tobą do ciebie do domu. Co to za megafon jakiś? O Jezus, może chyba... O Jezus, jaki... O, dziewczyny jakieś. To mama, sorry. Hubert sobie wywal. Sorry. Przepraszam. Dangerous. Proszę wywalić tych dziewczyn. No i dobrze, że już wywaliłem.
Typowych wykonaniach. Jeśli wiecie, naciskacie guzik, tylko spokojnie, powoli, bo guzik jest aktywny dopiero po 7 sekundzie.
Juhu!
Państwo również mogli odgadywać. Dobra odpowiedź to są 2 punkty. Zła odpowiedź, szansa dla drużyny przeciwnej. Zaczynamy!